Siemanko, z tej strony Fubo Jary, a to witam w kolejnym odcinku Let's Play GTA San Andreas.
Zamknij ryj. Stary, zamknij ryj.
Dobra, co dzisiaj nagrywamy?
Zjarałeś się czy co?
Najarałem się trochę, ale dobra, zaczynamy.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś, co doprowadzi ich do skrajnego zniszczenia psychicznego. Mógłbyś przestać przecież kamerą?
<laughs> Dobra.
Ty naprawdę się zjarałeś czy co?
Tak. <laughs> Patrzcie na moje oczy.
Stary, jesteś ujarany jak szmata.
Dobra, daj mi kamerę.
Dobra, w każdym razie mógłbyś prosto to trzymać?
<laughs> Ciężko. <laughs> Ciężko. Dawaj, mów.
W każdym razie w dzisiejszym odcinku dosypiemy im środków na impotencję. Wszystkim. Wiolce, co tam jeszcze jest? Hubert i trener. Mógłbyś przestać?
Zobaczyli się najarałem trochę.
Ale ty się nachlałeś czy najarałeś?
Najarałem się.
Najarałeś się jak szmata, stary.
Ja szmat. A ty śmiesznie wyglądasz. Patrz. Dobra, dosypiemy im środków na impotencję i...
No i mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądać.
No będzie fajnie wyglądać.
Ale stary, ty za to fajnie nie wyglądasz.
Ja się najarałem. Dobra.
Dobra, no cóż, musimy dosypać im środków na impotencję. No i zobaczyć ich reakcję, co będą robić. Będziemy im oczywiście przeszkadzać przez całą noc. Mam nadzieję, że on będzie w stanie, bo już jest, wydaje się, zgonem.
Ale taki sam czerwony przycisk, jaki widzicie u mnie na palcu, zostawcie tu na dole. A was zapraszam do oglądania. Stary, a ty skąd ogarnąłeś te środki na impotencję?
Ty jesteś tak głupi, że to masakra. No skąd? Z apteki. Stary, powiedziałem, że dla mojego ojca potrzebuję.
A ty masz ojca?
Nie. To cię bawi?
Ale prank.
To cię bawi? Stary, to cię śmieszy?
Może i tam ty nie powiedziałeś. To jesteś środki na impotencję dla twojego ojca, ty nie masz.
No i z czego ty się kurwa śmiejesz? Że ja mam ojca?
Twój stary poszedł na stronę i miał za mało fajnego. A your dad is dead! Your dad is dead. Your dad is dead. Your dad is dead. Your dad is dead. Bro.
No to jest śmieszne według ciebie, tak? Że mój ojciec nie żyje.
Jak to? Mówię, że deadnął. Nie, że nie żyje.
Czy to jest to samo?
Mówię, że w Metinie 2 na dzikich psach go zajebali.
Ale ty jesteś poważny człowieku?
Bo miał FMS-a plus 8, a nie plus 9.
Dobra, zaraz ci wyjebię.
<laughs> Miał za małe średnie.
Zaraz ci wyjebię.
A ktoś mu powiedział, że da mu riba i go oskamowali, kurwa, jak psa.
Ale zaraz ci wyjebię.
Co ty się tak denerwujesz? Nie się nie śmiał przedtem, że ci stary umarł?
Nie.
<laughs> To ja się śmieję. Stary, przepraszam cię bardzo, bo mi się życie zamieniło z grą komputerową. Wiesz, Metin, te sprawy. I myślałem, że twój tata w Metinie dętnął na orkach.
To na orkach czy na dzikich psach?
<laughs> Poszedł na bossa dzikich psów i go zadryzł na śmierć.
To nie jest śmieszne.
A miał czadę w ribie? Plus 4?
Co? Nie, nie miał. Dobra, słuchaj. Możesz się uspokoić?
Aha, tak.
Uspokoiłeś się?
Tak.
Możesz się zachować normalnie?
Zachowuję się normalnie.
Możemy robić tego pranka? Możemy?
Możemy.
Możesz mnie nagrywać? Prosiłem
Patrzę, to jest stary, bo raz swój mam.
cię, żebyś mnie nagrywał. Ty masz gastro, nawet jak nie jesteś ujarany. Cały czas.
Nie, ja na diecie jestem normalnie.
Na diecie jesteś. To ile ta dieta ma? 40 tysięcy kalorii?
2000.
2000 plus 0 z przodu.
A kurwa, pojebałem.
Mógłbyś? Mógłbyś? Mógłbyś?
Poczekaj, daj mi zjeść.
Jesteś obrzydliwy. Już troszeczkę się ogarnąłeś?
Co ty robisz?
Co mogę robić?
Po co ci nóż? Chcesz ich zadźgać w nocy?
Stary, to są tabletki na impotencję. Trzeba to rozwalić. Ładnie się kruszą, także to będzie mocne. Do alkoholu, nie?
A wciągniemy to trochę?
Co? Stary, uspokój się, proszę cię, błagam cię. Możesz się uspokoić, błagam cię, wyłącz nagrywanie, wyłącz, wyłącz, jesteś ujarany jak szmata.
Nie. Dobra, rób dalej, nie będę grzeczny.
Ci alkoholicy darmowym winem nie pogardzą, mówię ci. Spokojnie.
I szampanają.
Dla kogo najwięcej? Dla Wiolki, nie?
Dla Wioli. Cioci Wioli.
Wiola musi dostać największą, najbardziej solidną dawkę wzbudzającą popęd. Myślisz, że to do Wiola się troszeczkę podjara?
Myślę, że bardzo.
Musimy troszeczkę to pomieszać i powyłowić te, które się... Wiesz, te części tabletki zewnętrzne będziemy musieli wyłowić. Rozumiesz, o co chodzi?
Te, które są tutaj takie białe.
Tak, będziemy musieli to... Przestań, będziemy musieli to wyłowić.
<laughs> Ty, a jak usunąć to białe?
I zaczynamy zabawę. To białe się pływa? Patrz. Czyściutko.
O jebany, nabrałeś już wprawy po tylu razach. <laughs> Żadnej dziewczyny byś na serio nie wyrwał.
Możesz się uspokoić?
<laughs> Dobra, wyjmij z ostatniego. Ale ty, ta dziewczyna wychodzi do łazienki i nie dąży dojść, a ty już to wyjmiesz. Ale za późno wyjmiesz białe w środku i już dzieci.
Słyszysz, Barber? Powiedz, że to na pogodzenie te winko.
Co? Dobra.
Zapukaj normalnie.
Hej,
Bez przesady. Dobra, ja jestem z nim. Otwórz.
Chodź!
Cześć, Wola.
Dalej z mojego pokoju.
W ramach przeprosin przynieśliśmy ci wino.
Dobrze. Winko, no...
Ale ty nie słyszysz mojego głosu, że ja nie mogę pić?
Dobra, jak tę jedną lampkę się napijesz z nami, to nic się nie stanie.
Pogardzisz darmową lampką wina.
A, to trzy lampki mi przyniosłeś.
Nie, to jest dla dredziarza i dla trenera.
Ale ty nie pozwalasz nam pić.
No, dzisiaj pozwalam, właśnie dlatego dzisiaj wyjątkowy dzień.
Dzisiaj wyjątkowy dzień.
Ale ja nie chcę tego od niego. Weź to do ręki i innej.
No to masz ode mnie.
Dziękuję.
No co, normalne wino, Wiolka, normalne winko.
Ale wytrawne?
No wytrawne, no.
Wiesz, że ja nie lubię, tylko słodkie.
A tam Wiolka. Wiem, że chcesz się napić. Jak wypijesz to, to mamy dla ciebie słodkie. Chodź.
No to dlaczego na początek wytrawne?
No bo na początek zawsze musi być gorzki, żeby się mogło rozwinąć coś słodkiego. Chodź.
Darmowym winkiem Wiola nie pogardzi. Razu będzie miał też ujarany. Ej, mordko, patrz co ci przyniosłem po jaraniu.
Dziękuję. To jakiś prezent, tak?
No tak mi się dzisiaj dobrze z tą jarało, że ci nawet winko przyniosłem.
Tak? To tak dodatkowo. Ale jesteś pewny?
Dodatkowo.
On pije.
Mam się napić winka?
Ale mam się bać?
Nie.
Nie?
Dlaczego?
No nie wiem, ty pijesz.
Czego, stary? Nie rób sobie jaj. Ja piję, ty pijesz, wszyscy pijemy. Dobra, dawaj.
Jest impreza! Uuu.
Po prostu dzisiaj dobrze się bawcie, jest więcej wina jakby co na dole.
Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Zamknij to grzeczny. Ktoś się zamknął. Trener!
Trener, nie ma konia!
Przestań robić przypał. Konia to on zaraz będzie walić. Co tak długo musisz wstawać z tego łóżka?
O, coś się nie podoba?
Darmowe wineczko dla pana trenerka.
Nie jestem jakimś takim nie przeciwnikiem, tylko jak się mówi.
To frytki masz? Może do gastro mam trenerami.
Jak się... Abstynentem?
No ja jestem abstynentem, nie piję alkoholu, jestem abstynentem.
W ogóle? Nie napijesz się?
Nie.
Stary. Może się zastanów, dla mnie.
Do ciebie?
No.
To twoje zdrowie.
Zapijesz się pierwszy raz alkoholu w życiu?
No nie pierwszy, drugi.
Drugi.
Kiedyś na komunii się napiłem.
Może być też drugi.
Co wy robicie? Co jest z wami nie tak?
Dużo, dużo.
Co ty robisz?
Ale no już czuję jakiś zapach, to jest burczak jakiś?
Napij się.
Ty jesteś normalny?
Co?
Jaki burek?
To jest wino, stary.
Wino? Ty chyba nigdy wina nie piłeś, starszy. Powiem ci, że chyba najtańsze wino, że na lepsze cię nie stać, tak?
Ja nie mogę na to patrzeć.
Na co nie możesz patrzeć?
Ja na co nie mogę patrzeć? Nie wiem, nie mogę patrzeć na to, co tu się dzieje. Mnie to aż nosi.
A pierwsze.
Dawaj, napij się jeszcze, Rafałku. Kamuś zachęć go.
Nie.
Za jakie grzechy?
No pij, Rafałku, pij, Rafałku, a ty miałeś się iść, a jednak jesteś zainteresowany.
No jestem zainteresowany takim zjawiskiem teraz.
Nie potrzebuję tutaj widowni.
Zainspirował mnie.
Rafałku.
Może ja jeszcze doleję mu.
Co?
Może ja mu jeszcze doleję. I wam doleję, i wszystkim doleję.
Nie.
Słabo wchodził. Nie wiem, czy to jakieś słomkowe, czy co.
Jak słabo wchodzi, prawie całe wypiłeś.
Dobra, chyba powinniśmy już pójść.
Jak pójść? Czy zostajesz?
Stary, no.
Oni mogą sobie pójść.
Nie. Pójść, idziemy.
A co ty kolegę tak dotykasz?
Wszyscy.
Stary, ty jesteś gejem.
A czemu? Dobra, chodź, chodź.
A on może sobie zostać, a wy możecie pójść.
Nie, stary, ja też idę.
Wszyscy.
Dlaczego?
No bo idę.
Ale przecież mój pokój jest twoim pokojem.
Nie, stary.
Tak, proszę cię, zostań.
Co tu się dzieje?
Zostań.
A to wy jakieś wstępy nagrywacie? O co tutaj chodzi?
Proszę cię.
Nie, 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 nie.
To jest jakiś wstęp, czy co?
Kamerzysta, żałuję, że zrobiłem ten filmik z chłopakami.
Ej, tutaj serio ten pokój wygląda, jakby co innego było tutaj nagrywane osobno, oddzielnie, jakby nikt nie widział, ale była taka jego baza.
Proszę cię. To jest łóżko małżeńskie,
Małżeńskie całe się rozwala.
Tu jest jeszcze wolne miejsce.
Rozpierdolone jest całe.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Ja nie chciałbym tam <laughs> leżeć. Nie moje klimaty.
Moje też nie.
Co innego widziałem, jak mu rączkę kładłeś. <laughs> Tak właśnie jest i tak było.
Stary, ej, wyda, Giero stary, poszedł na trolę i jedno.
Dobra, Barber, chodź. Barber, chodź.
A wy gdzie wyjdziecie?
Pogadać.
Sami do pokoju?
Tak.
To jest podejrzane.
Dobra, widziałeś, jak musiałem się poświęcić? Musiałem normalnie trenerowi rękę położyć, żeby wypił.
Aha, podobało ci się?
Nie, nie podobało mi się to w ogóle.
Ja idę spać.
Nie, stary, musisz pomóc w filmie. Oni zaraz się odpalą.
Ja cię mam, stary.
To po 30 minutach oni będą najarani.
No to przez 30 minut poleżę sobie.
Nie, oni będą najarani. Za 30 minut będą najarani, rozumiesz?
Ach.
Nie leż, wstań, bo jak zaczniesz, to już zaczniesz. Rozumiesz?
Nie mam siły.
Wstawaj.
Nie chce mi się.
Wstawaj, za 30 minut zacznie się akcja.
Nie chce mi się. Ty stary, a ty widzisz też te ufolutki <laughs> UFO i się napierają. Takie kosmity w kształcie krowy.
To już powinno zacząć działać. W sensie minęło już 40 minut. Widzę, że już też się poprawiło.
Ale raz mam.
Co? Gastro masz?
A chuj o tym to są.
No się tak strasznie. Spać nie mogę. Co tutaj się dzieje?
No co, siedzimy sobie, nagrywamy film.
Dobra, ja chyba muszę zadzwonić. Pojedziesz ze mną samochodem?
Gdzie?
Musimy pojechać, ważna sprawa.
Gdzie chcesz jechać?
Muszę jeszcze zadzwonić i skontaktować się.
Ale gdzie chcesz jechać?
Pojedziesz ze mną po Nel?
A po co po Nel?
No trzeba podjechać.
To jest 4:00 w nocy.
Nie, no jest druga w nocy.
Przesadzasz.
No ale to mimo wszystko.
No i widzisz? Przedłużacie już na starcie.
Ona śpi.
Bo co, bo zniechęcony jesteś i nie chcesz ze mną jechać, tak?
Ale do drugiej w nocy, stary, do
Ona śpi.
Ale zamknij pysk.
Warszawy jechać? To jest godzina stąd.
Godzina stąd. Nie nagrywaliśmy do późniejszych godzin.
Nie, sorry. Sorry, do Nel jest...
Ja chcę pojechać i ją odwieźć najlepiej tak rano. Przed szkołą jej.
Sorry,
Co?
Z rana na noc.
do Nel jest 1,5 godziny stąd.
No właśnie.
Bo ona nie mieszka w Warszawie, ona mieszka poza Warszawą.
Mam dużo... Dobra, przestań! Przestań! Nie wkurwiaj mnie.
No nie pojedziemy po Nel.
Nie, nie chcę tak.
Nie pojedziemy, stary, po Nel.
Przestań.
No nie.
No podjedziesz ze mną, no! Jakiś problem masz?
Ale jak ja będę o 6 rano tutaj z powrotem.
No, stary.
I ty chcesz ją od rana odwieźć.
Przysługa. Jeszcze rano.
Przysłuchaj, czyli 4 razy mam jechać, tak? Raz, dwa, trzy, cztery.
Najlepiej pięć. Najlepiej pięć. I tak jak ja ci mówię. Nie sprzeciwiaj mi się.
Nie ma opcji.
A ty to co, garbusika kupiłeś? Daj, co ty robisz w ogóle? Nic.
Przecież on jest zjarany i jeszcze nachlany. No stary, my nie możemy jechać.
No i dobrze.
Nie no.
Szybciej będzie jeździł.
Nie możemy jechać.
Szybciej będzie jechał.
A czy garbusik jest lepszy, mój czy kamerzysty?
Kamerzysty.
No to tarła się sobie pojechałeś teraz po
No to co? No i tak ci opluwam. Nie należy ci się.
Tu.
Nie pojadę z nim. A z tobą musisz mi pomóc. Pomożesz mi. No wyciągnij telefon. Jedziemy.
To zadzwoń najpierw do Nel. No zadzwoń do Nel.
Zadzwonię.
Czy w ogóle ona chce się może z tobą spotkać?
Chcę. Zawsze chcę. A może byśmy tak znienacka pojechali i co?
No to okej, no. Nie, stary, zadzwoń.
Tak.
Najpierw zadzwoń.
Niespodziankę.
Najpierw zadzwoń.
Robimy niespodziankę.
Najpierw zadzwoń.
Nie, ja wolę nie.
Najpierw zadzwoń. Zadzwoń.
Ja zrobię niespodziankę i wyjdę.
Zadzwoń.
Nie odbiera. Czemu nie odbiera? Jeszcze raz. Jeszcze raz.
No czemu nie odbiera, stary?
No czemu nie odbiera?
No może dlatego nie odbiera!
Się pyta normalnie, bo zawsze odbiera, ale zawsze odbiera, nigdy nie.
Druga w nocy, stary! Druga w nocy! Może dlatego nie odbiera.
I co, myślisz, że wyciszyła telefon na noc? Czy co? Nie odbiera.
No ale stary.
<laughs> Co ty nagrywasz?
No jak mam odbierać?
Jesteś jakiś, nie wiem, zagubiony? Weź z nim, zacząłeś nagrywać, teraz skup się na animacji, zaraz chowasz tą kamerę i jedziemy. Nie odbiera. Nie. No idź z tą kamerą, człowieku, no! Chwilę prywatności nie ma! Nie odbiera. Kurwa, idę do pokoju, nie? Idę do pokoju. Ja pierdolę.
Stary. Jest już tak nagrzane, że to jest...
Ja jestem tak najarany, że...
No i co, jak ja mam sam nagrywać film?
Jak najlepiej.
Ogarniesz się czy nie? Z jarańcu. No ogarnij się, stary. Już?
Czemu mnie oblałeś? Jesteś zły, jesteś okropny.
No stary, ty widziałeś, jak się ty się zachowywałeś? Już? Chodź do Wiolki.
Masz mi zrobić teraz promo na Insta. Push Barber, wbijajcie. Na 100 tysięcy pokażę jego twarz bez maski.
Zawsze ta sama gadka.
W końcu pokażę.
Co ty tak wchodzisz, jak do siebie?
No właśnie, nie jesteś u siebie. Co tam?
A co ty oglądałeś, że tak laptopa zamknąłeś szybko?
A film po prostu.
Film.
No. A co, nie mogę?
Możesz.
No właśnie, co tam?
Jest dobrze, a co tak?
Jak?
No dziwnie się zachowujesz.
Normalnie.
Jak normalnie.
No normalnie, Kamusiu. <laughs> Przestań, nie proszę tak mówić.
Ja się na ciebie tak patrzę.
No, usiądź.
Nie, Wiolka.
Dlaczego?
No bo nie chcę siadać.
A co chcecie robić?
Co ja chcę robić?
No, że przyszedłeś, oczywiście. No nie pokazuj moich obgryzonych paznokci. Proszę.
Co ty się tak cieszysz?
A co, nie mogę? O Boże! W złych humorach dzisiaj jesteście. Strasznie jesteście. A w ogóle ja nigdy tak nie zauważyłam.
A co ty robisz?
A ty masz takie duże mięśnie. A co ty? A czemu w ogóle co ty nagrywasz?
W sensie?
No, co nagrywasz? A można wyjść? No niech on wyjdzie.
Ale po co ma wychodzić?
No niech wyjdzie, wychodź. No wyjdź!
Nie. Nie, nie, Barber. Po co?
A dlaczego nie?
Ale po co mam wychodzić? A czemu kamerę bierzesz w dół?
Bo mi się tak podoba.
A co ty robisz?
No nic.
Nie, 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 Wiolka, nie, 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 nie ma opcji, Wiolka.
Ale jakiej?
Ja mam dziewczynę...
Ale co ty pierdzielisz, ale ja nie wiem, co ty sobie w ogóle wmawiasz.
No nie wiem, no zrzucasz szlafrok, to co mogę sobie...
Ja po prostu chcę sobie z tobą spędzić czas.
No nie, Wiolka, tak się czasu nie spędza. Dobra, Wiolka.
No dobra, to wyjdź stąd.
Tak? Dobrze. Barber, otwórz. On trzyma drzwi. Dobra, to nie jest śmieszne, Barber.
No kundel się.
Cześć, że ona zaczęła szlafrok rzucać.
Ja pierdolę, ja się są ruchem.
No pewnie tak.
Chciałem, żeby się wysadziła. Aaaa!
Pa, on do niej do pokoju poszedł, stary.
On ma dziewczynę, stary, dobra.
To stary. Albo nie zamykaj, bo to nie ma klamek. Stary, to dredziarz nie ma dziewczyny?
Ma.
To co oni tam robią?
Nie wiem, bo poszli sobie porozmawiać.
Porozmawiać chyba.
Porozmawiać.
Stary, to jest przesada.
Tak, ma.
No, porozmawiali sobie na pewno. Bardzo dogłębnie. Dobra, dawaj, wejdź. Co robi? Dobra, właśnie, już trudno. Co? Co robiłeś? Co robiłeś? <laughs> Ja wiem, ogarniasz go. Co?
Ważne, co zrobiłem, czy nie?
<laughs> To jest za grube.
Ale on nie oblizuje!
A co ty robisz?
Chodź, pójść pomożesz? Pomożesz? No chodź, coś ci pokażę. Weź go tu zawołaj na chwilę.
Za grube to jest, co?
Zawołaj go tu na chwilę.
Muszę podejdź! Bo Rafał chce ci coś pokazać!
Rafał!
Nie!
Chodź! Rafał!
Rafał, nie zamykaj! Nie zamykaj, stary!
No nic.
No, o nie!
Kolega się wystawił właśnie, kolega się wystawił.
Nie ma opcji, stary.
Właśnie kolega się wystawił.
Nie ma opcji, stary. Nie ma opcji.
No i już jest opcja, zostałeś sam.
Nie, nie ma.
Zostałeś sam i zostałeś bez klamki.
Nie ma opcji. Weź to! Otwórz!
Nie ma klamki.
Otwórz to! Otwórz to! Puść, kurwa, bo cię zabiję! Przysięgam, że cię zabiję! Otwórz te drzwi, kurwa! Stary, na co ty mi wjebałeś? On nie ma klamki, nie wyjdzie. Dobra, zostaw, zostaw, zostaw. Nie próbuj. On się... <laughs> Za grube to jest.
Ja pierdolę. Stary, to jest obrzydliwe.
Stary, bo nas zamkniesz. On też jest zamknięty.
To jest obrzydliwe, co my robimy w tym momencie.
A widziałeś, na samym początku chyba go za bardzo podjarałem, co? Jak go dotknąłem po tym kolanie.
Stary.
O co chodzi?
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Nic.
Nic?
Nic. Nie.
Nic?
Nie, dobra, jednak coś się dzieje. Jednak coś się dzieje. Dobra, weź, jak wejdzie, to weźcie mnie brońcie.
A ja...
Chociaż tyle dla mnie zróbcie.
A czemu ciebie?
No stary. No
To jest dla mnie nowość ostatnio w tym domu. Nie przypominam sobie ostatnio takich scen.
Dobrze, wracaj do łóżka.
Ale on walczy tak jak o bluzę. On pod prysznic idzie.
To idź.
Idź, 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 idź. Przyjdzie tam do ciebie.
Przyjdę później.
Idź, on przyjdzie. On tylko musi się rozebrać na spokojnie, ściągnąć rzeczy i przyjdzie do ciebie.
Tak, przyjdę do ciebie później.
Ty łyknął chyba.
Ale bezproblemowo. Ma po prostu wyciszony telefon i nie słyszy.
Sonel?
Tak, pojedź ze mną, proszę.
Ale stary, no ja jestem pijany. Ja piłem.
No.
No piłem.
No weź.
No piłem, stary.
Weź. No proszę cię.
Piłem.
No proszę. Czy ty taki jesteś?
Piłem.
Piłem, piłem. Masz tylko jedno usprawiedliwienie, na takie rzeczy koledze nie chcesz pomóc pojechać. Może nie słyszy i podjadę i będzie jej lepiej.
Zamknął do więzienia.
I niespodziankę jej zrobię.
I potem czytał artykuły Kamuś jeździ po pijaku.
Nie mogę wyjść teraz.
No nie wyjdziemy.
Nie mogę wyjść teraz. Nie mam jak się skontaktować teraz.
Z Nel?
Tak. Nie mam jak.
Możecie wyjść?
No dobra, wyjdziemy.
Wyjdź!
Dawaj jeszcze raz.
Patrz, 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 patrz. On za każdym razem laptopa zamyka, patrz.
Dawaj jeszcze raz.
No dawaj.
No wyjdź! Bo wyjdę klatkę!
Dobra, czekaj, czekaj 15 sekund. I będzie miał otwartego laptopa.
3, 4, 5. Parabole tańczą, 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 tańczą.
Dobra, dawaj.
No przegiąłeś!
Ona coś Dobrze, dobrze.
Ty możesz przestać tutaj wchodzić? Coś cię interesuje?
Nie, nic, nic.
Chcesz pogadać?
Nic mnie nie interesuje. Nie, nie chcę.
Nie? Chcesz pogadać, to chodź.
Nie, dobrze.
To chodź, pogadamy.
Nie, nie pogadamy, dobra.
No dlaczego nie?
No nie.
No to nie, no to odczep się, możesz tam nie wchodzić? Bo już tam teraz nie wejdziesz. Chodź.
Czyli albo wóz, albo przewóz.
Ja. To znaczy wóz albo przewóz, wytłumacz mi.
No, że nie słyszałeś, co ona gadała? No, że chodź, porozmawiamy na osobność.
Ona chciała cię zgwałcić.
Nie, no nie wiem, czy zgwałcić, ale...
Ale zresztą ci się suczę.